Witam w Kreatywnym Goku Online. Dzisiejszą naszą propozycją będzie zdziwiony rudzielec, kocurek i potrzebne będą farby do wykonania naszej pracy, pędzle, większy oraz mniejszy, kubki z wodą, papierowe ręczniki do wycierania pędzli, flamaster gruby czarny oraz ołówek z gumką. Biała kartka w formacie A cztery, sztywna może być. I zaczynamy od szkicu. Zaczniemy na początku od naszych dużych oczu. Tak, jedno może być większe, drugie mniejsze. Nosek oraz uszy z głową. Nie wiem, czy widać szkic? Ogonek. I tak, bierzemy flamaster i poprawiamy nasze kontury oraz wąsiska. Tak. Następnie wycieramy gum, gumką ołówek. Tak. I będziemy przechodzić do malowania farbami. Dobra, myślę, że tyle starczy. Wkładamy pędzle do wody. Zaczniemy może od... Aha, jeszcze możemy zrobić plamki, tak? Zapomniałam. Dobra. I nasz rudzielec dostanie teraz koloru. Tak, malujemy śmiało, szerokim pędzlem, będzie szybciej.
Można mieszać farby, pomarańczowy z żółtym, będzie bardziej intensywny. Bierzemy odrobinę wody, żeby farba nie była zbyt sucha. Tak, ogonek, trochę pomarańczowego. Tak, teraz przechodzimy do głowy. O, wodę. Rozcieńczamy farbę. Tak, uszy tu poprawimy. Środeczek możemy zrobić w innym odcieniu. Tak. Co tu jeszcze? Jeszcze troszeczkę dodamy kolorku. Tak. Łatki możemy zrobić ciemniejsze, brązowe na przykład. Tak. Możemy teraz jeszcze zrobić nosek, delikatnie różowy. Wziąłem do tego y, drobny pędzel. Tak. Tutaj można troszkę poprawić. Co tu jeszcze poprawimy? Poprawimy jeszcze tutaj przy nosku. Tak. Wezmę jeszcze czarny kolor. Czarny. Może być czarny. Tak. Dobra. Zrobimy jeszcze paski na ogonku. Dobra. I zrobimy delikatne jeszcze tło. Weźmiemy żółty kolor. Zaczniemy od takiej ramki. Tak. Rameczka. Tutaj.
Więcej wody. Troszeczkę wytrzemy pędzel i rozcieńczamy. Rozcieńczamy. U mnie jest to żółte tło. U Was może być w innym odcieniu. Troszeczkę mieszam z różem. I tak powstała nasza szybka praca z naszym szalonym, zdziwionym kocurkiem rudzielcem. Zapraszam do wspólnej zabawy. Wrzucajcie Wasze zdjęcia pod filmem i serdecznie pozdrawiam. Zapraszam do kolejnego oglądania. Pa, pa!